Siemaneczko, z tej strony Zielona Ręka, a w tym odcinku zobaczymy, pokażę Wam, co potrzeba, jaki zestaw skompletować, żeby uprawiać indoor, żeby robić roślinki w swoim domu. A więc Primo Box. Box jest yy, tak jak u mnie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na sto czterdzieści wysoko-, na sto pięćdziesiąt wysokości, sorry. Yy, boxa możesz kupić, ewentualnie zrobić samemu, obojętnie z jakiejś szafki, czy samemu sobie zrobić z jakichś, jak masz niepotrzebne jakieś drewniane, e, elementy dość większe i pomalować to na biało, ewentualnie obkleić w środku to folią. Boksa mamy, następnie wentylator. Ja mam z Mars Hydro, spoko, mega polecam, ale do małego boksa mogą, y, kiedyś miałem wentylatory komputerowe, też dawały radę, kosztują, nie wiem, z dziesięć złotych, dwanaście złotych, chyba że masz starego kompa, no to masz za darmo. Wtedy tylko przy wentyl-, wentylatorach komputerowych miałem jednego na wylocie, a drugiego po boku na wlocie, ale to w innym boksie całkowicie. Tego mam z Mars Hydro, no jest to górna półka, ale są też inne tańsze zamienniki, mniejsze, na, po-, na pewno sobie znajdziesz. Wentylator jest niezbędny, bo on nam, yy, wpuszcza świeże powietrze, a w czasie kwitnienia filtr. Filtr węglowy ja mam z Spider Farmera. Mogą być inne. Pamiętaj, że jak kupujesz, e, kupujesz, kupujesz filtr, to musi być większy niż wentylator, że większy przepływ powietrza, e, musi mieć, żeby w ogóle nie było czuć zapachu. Oczywiście jakieś kolanko, nie kolanko, tylko rura, żeby sobie to fajnie połączyć. Ten wentylator to też ma dimmer, czyli sobie podkręcamy albo zmniejszamy, e, szybkość wentylatora, czyli te dwie rzeczy. Ten jest niezbędny tutaj, jak chcesz, żeby ci jebało na chacie, no to nie musisz kupować. Jeżeli nie chcesz, żeby jebało, to kupujesz. Prosta sprawa, chyba że trzymasz gdzieś boksa w stodole, czy obojętnie gdzieś, gdzie nie zależy ci na zapachu, no to jest to oczywiście zbędne. Następna rzecz to już w środku. Wyłączymy sobie go. Żeby nie wyciągło. Opalala.
Następnie idziemy, czy tutaj coś mamy? O, tutaj rura sobie wychodzi. Następnie mamy lampę. Lampa jest najważniejsza, bo jeżeli masz chujową lampę z jakiegoś Temu, AliExpress czy Allegro i jest tam napisane, że to czterysta watów, pięćset watów, na pewno tyle nie ma i one są tanie, bo one kosztują, nie, nie, nie wiem nawet ile, chyba dwadzieścia euro czy dziesięć euro, one są, no do niczego one się nie nadają tak naprawdę. Lampę musisz kupić sobie dobrą, czy ze Spider, Spider Farmera, czy z Mars Hydro. Są też polskie lampy na Kobach, jest to firma Ledam. Miałem kiedyś Ledama przejściowo, bardziej, ale to używałem go tylko na chwilę, można powiedzieć. To, to nie oceniam go, ale chyba daje robotę ten z Ledam, bo dużo osób go też poleca i jest w naprawdę przystępnej cenie. Także lampa, najważniejszy aspekt. Następnie mieszak. Mieszak jest ważny, żeby pleśń nam nie wchodziła, jeżeli, jeżeli już e, nam kwitnie roślina, czy no ja to od początku go używam, żeby łodygi się wzmacniały, e, a w czasie kwitnienia jest on niezbędny, ponieważ rusza powietrzem i nie pojawi, nie powinna ci się pojawić pleść, jeżeli masz go dobrze ustawionego. Wentyl, y, mieszającym wentylatorem nie dmuchamy prosto w roślinę, jakby tutaj stała, nie walimy jej prosto na łeb, tylko lekko wyżej. Co też to daje? Że temperatura się rozchodzi. Rozchodzi się temperatura i nie powstają pola, y, pola gorącej temperatury przez lampę, tylko to sobie wszystko tutaj miesza. Także wentylatorek mamy. Wentylatorek ja mam jakiś najtańszy z Amazona, nie wiem ile on kosztował, pięć euro czy, czy coś takiego. Jest wystarczający, ma trzy tryby, jest Sicalafon, używam tylko na pierwszym trybie. Następnie coś, co nam pokaże, jaką mamy temperaturę i jaką mamy wilgotność powietrza. Musimy sobie to badać, temperaturę i wilgotność, bo jest to oczywiście, że kluczowe w powodzeniu naszej uprawy. No i coś do podlewania, no to nie będę o tym mówił, jedno, drugie, nawozy, ziemia, chyba że ziemię używam od y, Biobiza Light Mix, nawozy w stu procentach organiczne od Biotapsa.
Czyli te dwie rzeczy kupujemy i mamy spokój na całą uprawę. Nie musimy wtedy kupować pH metru, bo jeżeli uprawiasz na czymś innym, no to P H, P H metr, pH-metr, P H, urządzenie do, <laughs> sorry, urządzenie do mierzenia P H jest wtedy niezbędne, chyba że używasz sobie biotapsów, także spokojnie nalajcie, podlewasz obojętnie jaką wodą, nie musisz zbijać na sześć trzy, sześć cztery, sześć pięć, sześć dwa, tylko lejesz jaka jest z kranu, oczywiście najlepiej od stana, żeby e, niepotrzebne składniki nam wyparowały, taki jak chlor, wyparowuje wtedy jak jest woda od stana, a tak to podlewamy taką wodą i nie ma z tym problemu. I taki zestawik, jak już sobie skomponujesz, możesz śmiało robić sobie indoor w swoim domu. Jak masz filtr, nikt nic nie czuje, jeżeli yy, nie chciałbyś, żeby ktoś czuł, a jest to uciążliwy zapach na dłuższą metę. Dużo osobom może się wydawać, ale fajnie, fajnie sobie pachnie ziółkiem w chacie, ale to jest uporczywe, bo to naprawdę z czasem jebie. Także mamy omówione, co trzeba mieć, skomponowane, żeby sobie fajnie wystartować. Można wystartować od razu z przytupem, można sobie pomału to wszystko składać etapami, ale nie brać najtańszej lampy, bo to jest najważniejsze. Nie brać najtańszej lampy, bo jak weźmiesz, no to na dziewięćdziesiąt procent twoje plony nie będą, yy, nie będą cię satysfakcjonowały. Lampa jak do takiego boksa, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na sto czterdzieści, czterdzieści na czterdzieści, yy, lampa powinna być około stu watowa. sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, to ale to już jest mniejszy sens. stu watowa na takie rozmiary boksów jest idealna. Na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt już może być trochę słaba ta lampa i, e, nie doświetlać. Także czterdzieści na czterdzieści, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, stuwatowa lampa, czy od Mars Hydro, czy od Ledama, czy od Spider Farmera, no to jest idealna wartość. Na większe boksy, no to wiadomo, już mocniejsze lampy dwustuwatowe, yy, są spoko. Na takim, jakbyś chciał sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, czyli chyba najbardziej klasyk, no to lampy zaczynają się od stu pięćdziesięciu watów. Na stuwatowej na pewno bym nie robił. sto pięćdziesiąt wtedy jest optymalna, a najlepiej coś już patrzeć pod dwieście z regulacją, bo wtedy sobie u-, ułatwiasz dużo sp-, dużo, dużo sprawę, sp-, sprawę uprawy, bro.
Także tak to wygląda. Mam urządzenie też, e, kupiłem to w Action. Parę groszy to kosztowało, chyba z trzy euro czy cztery euro. Urządzenie, przez które łączę się przez Wi-Fi i od razu e, ustawiam sobie lampę, żeby mi się wyłączała o danej godzinie, a włączała o danej. Także tak mam to poustawiane. Spoko rzecz na, w Action. Kosztuje naprawdę parę groszy, a robi robotę, że nie musisz chodzić, włączać, wyłączać, tylko samo to ci się robi, zawsze to działa. Także pozdrawiam i zostaw lajka, zostaw suba i napisz komentarz. Peace yo, do następnego, wariacie. Jup.